Witam bardzo serdecznie na moim kanale, ja nazywam się Malgorzata Kospin. Bardzo się cieszę, że dzisiaj oglądasz ten film, bo dzisiaj opowiemy sobie o takich 7 zasadach dobrego snu. Zapraszam Cię także już teraz do subskrypcji mojego kanału i wciśnięcia na dzwoneczek, a bezpłatnie będziesz dostawał informacje o tym, kiedy nowy film pojawia się na moim kanale, także zachęcam właśnie do tego. A teraz już idziemy do tematu dzisiejszego odcinka, którym, tak jak już wspomniałam, jest 7 zasad dobrego snu. Zapraszam do oglądania. Zasada pierwsza mówi o tym, żeby poznać siebie. Poznaj siebie pod kątem tego, kiedy lubisz wstawać. Czy jesteś tak zwaną sową, czy jesteś tak zwanym skowronkiem. I poznając tą zasadę, tak naprawdę uciesz się z tego, kim jesteś. Sowa może siedzieć do późnych godzin wieczornych i ciężko jest jej rano wstać, natomiast skowronek musi iść wcześnie spać i wcześnie lubi wstawać. Stąd też zastanów się, kim jesteś, skowronkiem czy sową. Zasada druga dobrego snu mówi o tym, żeby kłaść się spać o wyznaczonej porze. My bardzo często nie stosujemy się zupełnie do tej zasady, bo jednego dnia się kładziemy o 23, drugiego dnia o 2 w nocy, trzeciego dnia o 12, czwartego o 10 i tak naprawdę nasz organizm nie wie, kiedy ma się jakby przestawić w tryb spania. A właśnie o to nam chodzi, żeby przyzwyczaić nasz organizm. Jeżeli mamy już wyznaczony jakiś cykl dnia, to spróbujmy sobie też wyznaczyć cykl nocny i spróbujmy się kłaść o tej samej godzinie co dzień. Spróbujmy to zrobić. Zasada trzecia dobrego snu mówi o tym, żeby minimum 30 minut przed snem wyłączyć komórkę, wyłączyć jakieś nasze laptopy i inne tego typu urządzenia. Raczej pomyśleć o książce, o wyciszeniu, właśnie żeby w ten tryb senny niejako płynnie przejść. Dlaczego? Bardzo często właśnie komórka, telewizor, czy komputer, one dają światło niebieskie, które mówi naszemu organizmowi, że to jest dzień. A tak naprawdę, żeby się przestawić na ten tryb nocny, my musimy dać pewne sygnały do naszego organizmu, że dzień już się skończył, a teraz chcemy odpocząć. Także 30 minut przed snem odłóżmy wszystkie tego typu rzeczy i właśnie wprowadzajmy się powoli w tryb senny. Zasada czwarta mówi o tym, żeby znów poznać siebie pod kątem tego, ile snu potrzebuję. Niektórzy potrzebują 7 godzin, a niektórzy potrzebują snu aż 9 godzin. I nie jest w tym nic złego, po prostu jesteśmy różni. Jedni będą potrzebowali nawet 6,5 godziny, żeby się dobrze wyspać, a inni będą potrzebowali nawet 10 godzin, żeby się właśnie dobrze wyspać i żeby być wypoczętym. Stąd też znów przyjrzyj się sobie, ile ty godzin snu potrzebujesz, żeby się wyspać. Pomoże ci to też w ustaleniu odpowiedniej godziny twojego snu. Czyli na przykład idziesz spać o 10, potrzebne jest ci 7 godzin, czyli ustawiasz budzik na daną godzinę. Zrozumiałe. Także zastanówmy się, ile godzin snu potrzebujesz, żeby się wyspać. Zasada piąta mówi o tym, żeby wietrzyć pomieszczenie, w którym śpimy. Takie to niby banalne, a tak bardzo często o tym zapominamy. W Skandynawii chociażby jest bardzo popularne to, żeby w ogóle spać przy otwartym oknie. I tam już dzieci od małego są przyzwyczajane do tego, żeby właśnie w takich warunkach, niezależnie od tego, czy to jest lato, jesień, wiosna czy zima, żeby właśnie przy otwartym oknie spać. Żeby dobrze nasz organizm wypoczął. Stąd też zapraszam Cię do wprowadzenia tej zasady w życie, czyli wywietrz pomieszczenie, w którym śpisz przed snem. Zasada szósta mówi o tym, żeby w pomieszczeniu, w którym śpimy, żeby zrobić mrok, żeby zasłonić zasłony, żeby opuścić rolety. Zastanów się, czy ty robisz właśnie, czy ta zasada istnieje w Twoim życiu. Jeżeli nie, to spróbuj ją zastosować, a może okaże się, że będzie wtedy Ci się dużo lepiej spało w takim ciemnym pomieszczeniu. Zachęcam Cię do wypróbowania tej zasady szóstej.
I ostatnia już zasada, zasada siódma, mówi o aktywności. Aktywność fizyczna ma bardzo duże znaczenie dla naszego snu. Jeżeli jesteśmy aktywni fizycznie w ciągu dnia, podnosi się nasza temperatura się podnosi. Podnosi się temperatura ciała, stąd też, kiedy idziemy spać, ta temperatura ciała się obniża. Ale obniża się w takim samym stosunku do tego, jak była podnoszona w ciągu dnia. Jeżeli podniesiemy temperaturę w ciągu dnia o 5 stopni, to 5 stopni temperatura nam się zniży w ciągu spania. Co to nam daje? Im niższa temperatura, kiedy śpimy, tym lepszy jest nasz sen, tym bardziej głęboki, a to w głębokim śnie tak naprawdę odpoczywa nasz organizm najlepiej. I dlatego zachęcam Cię, żeby właśnie tą aktywność fizyczną wprowadzić w ciągu swojego dnia, a zobaczysz, jak bardzo poprawi się Twój sen i Twoja noc będzie dużo lepsza. To tyle w tym dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że był on pomocny. Jeśli tak, to proszę o łapkę w górę. Proszę Cię także o subskrypcję, o danie dzwoneczka i jeszcze jeden tak naprawdę sekret dobrego snu. Jeśli masz dobre samopoczucie, jeżeli jesteś osobą uśmiechniętą, z pewnością będzie Ci się lepiej spało. Naprawdę to się sprawdza u mnie. Dlatego zachęcam do uśmiechu, bo uśmiech to sposób na młodość, radość, dobrą pamięć i lepszy sen. Pozdrawiam bardzo serdecznie, Małgorzata Kospin. Pa, pa. I dobrego snu dzisiaj Ci życzę. Pa!